Nazywam się Yumi, mam 58 lat i jestem nauczycielką biologii na jednym z najlepszych uniwersytetów w kraju. Przez dziesięciolecia poświęciłam życie nauczaniu, inspirowaniu młodych umysłów i zagłębianiu się w tajniki wiedzy o istotach żywych, które tak bardzo kochałam. Od 30 lat jestem mężatką z Satoshim, oddanym i pracowitym mężczyzną. Nasze małżeństwo zawsze było spokojne, bez wielkich konfliktów czy dramatów. Wspólnie wychowaliśmy dwoje wspaniałych dzieci, które są już po ślubie i mieszkają w innym kraju, podążając własnymi ścieżkami. W weekendy nasza rutyna była przewidywalna. Odwiedzaliśmy brata Satoshiego, Mesatou, który mieszkał w tym samym mieście, a czasem spotykaliśmy się z paroma przyjaciółmi. Wspólnie jedliśmy kolację, gawędziliśmy i cieszyliśmy się swoim towarzystwem. Żyliśmy w małym miasteczku, daleko od gwarnych plaż i wielkich metropolii. Życie było proste, ale wygodne. Poranki spokojne, dni pracy satysfakcjonujące, a wieczory spędzaliśmy w ciszy, często czytając lub oglądając filmy. Satoshi pracował w fabryce samochodów, w pracy, która zawsze zapewniała mu stabilność i szacunek. Był znany z poświęcenia i kompetencji, cech, które zawsze w nim podziwiałam. Nasz związek opierał się na wzajemnym szacunku i nieustającej czułości. Satoshi był stałą i godną zaufania obecnością, ale czasem wydawał się odległy, pochłonięty własnym światem. Przez lata nie zastanawiałam się nad tym zbytnio. Byłam zadowolona ze stabilności i spokojnych chwil u jego boku. Wszystko zmieniło się, gdy Satoshi otrzymał nieodrzucalną propozycję przeniesienie do innej firmy z tej samej branży, na stanowisko o większej odpowiedzialności i wyższych zarobkach. Byliśmy podekscytowani nową szansą, wierząc, że tchnie ona nową energię w nasze życie. Zmiana nastąpiła szybko. W ciągu kilku tygodni Satoshi zaczął pracę w nowej firmie. Pierwsze tygodnie były pozytywne, ale wkrótce zauważyłam w nim przemianę. Stał się mniej tolerancyjny, mniej czuły i bardziej odległy. Wydało mi się to wszystko bardzo dziwne. On, który zawsze był tak oddany mnie, teraz wydawał się żyć w innym świecie. Postanowiłam zbadać sprawę, czując, że coś jest nie tak. Moja intuicja mnie nie myliła. Pewnego wieczoru, gdy Satoshi wychodził, by spotkać się z kolegami z pracy, zdecydowałam, że muszę się dowiedzieć, co się dzieje. Poczekałam, aż wyszedł do baru i po cichu wyjęłam jego telefon, który był w kieszeni płaszcza.
Ostrożnie odblokowałam urządzenie i zaczęłam przeglądać ostatnie wiadomości i połączenia. To, co znalazłam, mnie zdruzgotało. Satoshi regularnie odwiedzał dom publiczny ze swoimi kolegami z pracy w każdy piątek. Wymieniane wiadomości ujawniały coraz głębsze zaangażowanie z pracującą tam kobietą. Moje serce rozpadło się na kawałki. Zawsze mu ufałam, zawsze wierzyłam w stabilność naszego małżeństwa. Widok tej zdrady sprawił, że zaczęłam kwestionować wszystko, co razem zbudowaliśmy. Przepłakałam całą noc, czując się zdradzona i zrozpaczona. Poczucie winy i gniew mnie pożerały. Rozważałam odejście, porzucenie Satoshiego, ale coś we mnie pragnęło czegoś więcej, zemsty. Postanowiłam, że nie mogę pozwolić, by kontynuował swoją niewierność bez konsekwencji. Chciałam, by poczuł ból, który ja czułam. Po kilku godzinach rozmyślań zadzwoniłam do Mesatou, brata Satoshiego. Drżącym głosem wyjaśniłam, że muszę z nim porozmawiać o czymś bardzo poważnym związanym z Satoshim. Mesatou, zawsze uprzejmy, szybko pojawił się w moim domu. Zastał mnie ubraną bardziej zmysłowo niż zwykle, co nigdy wcześniej się nie zdarzało. Usiadł z mną w salonie, a ja zaczęłam kłamać. Powiedziałam mu, że Satoshi jest w podróży służbowej i że nasz związek się rozpada. Wyjaśniłam, że już mnie nie zaspokaja w łóżku i że potrzebuję kogoś, kto ugasi mój wewnętrzny ogień. Mesatou spojrzał na mnie zdezorientowany, ale zanim zdążył zapytać, zaczęłam zdejmować z niego ubranie, ukazując swoją podatność i intensywność. Wahał się przez chwilę, ale przyciąganie było nie do odparcia. Atmosfera była przeładowana pożądaniem i napięciem. Oboje znaleźliśmy się w sytuacji, której nigdy wcześniej sobie nie wyobrażaliśmy. Czułam, jak serce bije mi mocno, gdy obejmował mnie coraz mocniej. Jego oczy odzwierciedlały mieszaninę zaskoczenia i pożądania, tworząc między nami elektryzujące połączenie. Bez słowa pocałowaliśmy się namiętnie. Była to mieszanina gniewu, bólu i namiętności. Coś, czego nigdy wcześniej nie doświadczyłam. Dłonie Mesatou badały moje ciało z taką samą pilnością, jak moja własna, a ja całkowicie się temu poddałam. Postanowiłam nie stawiać oporu. Korzystałam z każdego dotyku, każdego pocałunku, przemieniając całą moją frustrację i smutek w czystą intensywność. Pociągnął mnie na kanapę i tam oddaliśmy się intensywnej relacji seksualnej, pełnej sprzecznych emocji. To było tak, jakbym uwalniała cały ból noszony w sobie.
Podczas aktu czułam mieszaninę rozkoszy i winy. Wiedziałam, że zdradzam męża, ale potrzeba zemsty mnie pochłaniała. Po wszystkim, co stało się z Mesatou, usiadłam na kanapie, wciąż oszołomiona. W pokoju panowała cisza, przerywana jedynie ciężkim oddechem towarzyszącym powadze sytuacji. Mesatou również wyglądał na zdezorientowanego. Próbował założyć koszulę, przyglądając mi się tak, jakby oczekiwał, że coś powiem. Jednak zanim padło jakiekolwiek słowo, drzwi wejściowe nagle się otworzyły. Setoushi wszedł do pokoju wcześniej, niż się spodziewałam. Jego wyraz twarzy zdradzał zmęczenie, ale szybko zmienił się w mieszankę szoku i niedowierzania, gdy zobaczył nas tam. Co się tu dzieje? Zapytał niedowierzającym głosem. Jego oczy błądziły między mną a Mesatou, a wyraz zdrady był oczywisty, gdy zrozumiał, co widzi. Wstałam, próbując znaleźć słowa, lecz żadne nie przychodziły mi do głowy. Moje serce biło nieregularnie, a umysł pogrążony był w chaosie. Mesatou tymczasem stał nieruchomo, wyraźnie zakłopotany. Ty jesteś z moim bratem? Satoshi Emu załamał się głos, a w jego oczach pojawiły się łzy. Ból na jego twarzy był namacalny, jak nóż, który wrzynał się głęboko w moje serce. Wtedy wszystko się rozsypało. Mój gniew, uraza i żal wybuchły słowami. Tak, Setoushi. Zrobiłam to. I wiesz dlaczego? Bo wiem, co robisz w każdy piątek. Znieruchomiał. Nie spodziewał się, że wiem o jego wizytach w domu publicznym, a tym bardziej o kobiecie, z którą się zaangażował. Jego wyraz twarzy zmienił się z szoku w wstyd, a on opuścił głowę. To ty pierwszy mnie zdradziłeś, Setoushi. Zniszczyłeś to, co mieliśmy. Zrobiłam to, bo chciałam, żebyś zrozumiał, jak boli bycie zdradzoną, ignorowaną, wymienioną na kogoś innego. Łzy spływały mi po policzkach, gdy wylewałam z siebie wszystko, co skrywałam w sercu. Setoushi zaczął płakać. Uklęknął pośrodku pokoju z twarzą ukrytą w dłoniach. Popełniłem błąd, Yumi. Ogromny błąd. Nigdy nie powinienem był ci tego zrobić. Wybacz mi, proszę.
Nastała miażdżąca cisza. Mesatou, zdając sobie sprawę, że nie ma już dla niego miejsca, wstał i wyszedł bez słowa, zostawiając mnie i Satoshiego samych. Spojrzałam na Satoshiego, wciąż klęczącego, tak podatnego i zdruzgotanego. Część mnie chciała nadal go obwiniać i wyrzucać mu to, co zrobił, ale inna część wciąż go kochała, mimo wszystko. Nie wiem, czy mogę ci wybaczyć, Setoushi, zaczęłam drżącym głosem. To, co zrobiłeś, zniszczyło mnie. Ufałam ci, a ty złamałeś to zaufanie. Wiem, Yumi. Zrobię wszystko, żeby to naprawić. Wszystko. Nie chcę cię stracić. Byłem idiotą, egoistą. Ale teraz widzę, jak wiele dla mnie znaczysz. Podszedł bliżej, ujmując moje dłonie ostrożnie, jakby obawiał się, że go odtrącę. Kocham cię, Yumi. Zawsze cię kochałem, nawet gdy byłem ślepy na twoje potrzeby. Proszę, pozwól mi spróbować to naprawić. Było w jego słowach coś szczerego, coś, co poruszyło moje serce. Mężczyzna stojący przede mną nie był tym samym, którego ostatnio postrzegałam jako odległego i nieczułego. Wydawał się naprawdę skruszony. Zdecydowałam, że jeśli istnieje choć cień szansy na uratowanie naszego małżeństwa, muszę spróbować. Setoushi, to nie będzie łatwe. Odbudowanie tego, co mieliśmy, zajmie czas. Ale jeśli jesteś gotów się zmienić, może będę mogła ci wybaczyć. Skinął głową, obiecując, że zrobi wszystko, co konieczne. Wiedziałam, że to będzie długa i trudna droga, ale w tamtej chwili wybrałam wiarę w jego szczerość. Tej nocy spaliśmy obok siebie, nie dotykając się. Cisza między nami nie była już ciszą dystansu, lecz początkiem zrozumienia. I tak rozpoczęliśmy pracę nad odbudową tego, co zostało zniszczone, z uczciwością, cierpliwością i przede wszystkim z nadzieją. Oczywiście, nie wszystko było idealne. Wciąż pojawiały się chwile wątpliwości i napięcia, szczególnie gdy przypominaliśmy sobie trudności z przeszłości. Ale nauczyliśmy się radzić sobie z nimi w konstruktywny sposób, otwarcie się komunikując i wzajemnie wspierając w obliczu przeciwności. Setoushi znów stał się filarem siły i czułości, zawsze gotowy wysłuchać i zrozumieć moje potrzeby oraz uczucia. Byłam szczęśliwsza i bardziej spełniona niż kiedykolwiek, żyjąc miłością, która zdawała się wyłonić z popiołów niszczycielskiego pożaru.
Postanowiłam także bardziej zainwestować w swoją karierę, szukając nowych wyzwań i możliwości rozwoju jako nauczycielka i jako osoba. Uczniowie zauważyli we mnie zmianę, dostrzegając moją nową energię i entuzjazm w sali lekcyjnej. To jeszcze bardziej inspirowało ich do nauki. Nasze życie towarzyskie również się zmieniło. Zaczęliśmy odwiedzać nowe miejsca, poznając ludzi o podobnych zainteresowaniach i wartościach, co jeszcze bardziej wzbogaciło nasze relacje. Świętowaliśmy urodziny, osiągnięcia zawodowe i osobiste, zawsze z wdzięcznością za to, że razem pokonaliśmy najtrudniejsze chwile. Więź między nami stała się przykładem odporności i prawdziwej miłości, inspirując nawet nasze dzieci, by uwierzyły w siłę małżeństwa. Choć przeszłość pozostawiła swoje ślady, nauczyliśmy się doceniać każdą chwilę teraźniejszości, żyjąc z pewnością, że miłość, gdy jest pielęgnowana i szanowana, może pokonać każdą przeszkodę. Minął rok od tamtej druzgocącej chwili. Nasze małżeństwo stało się silniejsze, bardziej zjednoczone i pełne odnowionej miłości. Postanowiłam zorganizować wyjazd rocznicowy dla nas obojga, jako sposób na uczczenie naszej zgody i odbudowanej miłości. Wybraliśmy spokojne miejsce, z dala od miejskiej rutyny, gdzie mogliśmy cieszyć się swoim towarzystwem w cichym i inspirującym otoczeniu. Podczas podróży na nowo odkryliśmy radość bycia razem, bez presji i trosk dnia codziennego. Każdy poranek był nową szansą na głębsze połączenie. Spacerowaliśmy szlakami, odwiedzaliśmy muzea i wykorzystywaliśmy każdą chwilę na rozmowy, wzmacniając tym samym nasze więzi. Noce spędzaliśmy pod gwiazdami, rozmyślając o naszej przeszłości i planując przyszłość pełną miłości i harmonii. Czułam się bardziej żywa i zakochana niż kiedykolwiek, wdzięczna za drugą szansę, by przeżywać pełną, prawdziwą miłość. Setoushi z kolei był bardziej oddany i obecny, stawiając sobie za cel, bym czuła się wyjątkowo każdego dnia. Ta podróż nie tylko uczciła naszą miłość, ale także symbolizowała naszą zdolność do pokonywania trudności i odradzania się z popiołów problemów. Wróciliśmy do domu z lekkim sercem i pełni nadziei, przekonani, że nasza miłość nadal będzie rozkwitać i prowadzić nas przez życie. Z czasem nasze życie powróciło do spokojnej rutyny, jaką zawsze znaliśmy, lecz tym razem z dodatkową warstwą zrozumienia i miłości. Nadal odwiedzaliśmy dom Mesatou i utrzymywaliśmy kontakt z przyjaciółmi, ale teraz w sposób bardziej zrównoważony i zdrowy. Setoushi i ja nauczyliśmy się doceniać każdą wspólną chwilę, wiedząc, że zaufanie i szacunek są kluczem do trwałego związku.
Postanowiłam napisać książkę o naszej historii, aby podzielić się naszą drogą miłości, zdrady i pojednania, mając nadzieję zainspirować inne pary do walki o swoje relacje. Nasze dorosłe, niezależne już dzieci popierały naszą decyzję, chwaląc naszą siłę i determinację w pokonywaniu trudności. Nasze małe miasteczko wciąż było naszym domem, ale teraz symbolizowało nie tylko stabilność, lecz także odnowioną miłość i szczęście, jakie razem zdobyliśmy. Dzięki zdobytym lekcjom żyliśmy każdego dnia z wdzięcznością, doceniając piękno małżeństwa zbudowanego na solidnej podstawie przebaczenia i odrodzenia. Namiętność, która prawie zgasła, przekształciła się w dojrzalszą, głębszą i bardziej odporną miłość, zdolną stawić czoła każdej burzy. Świętowaliśmy nasze osiągnięcia i stawialiśmy czoła wyzwaniom, zawsze ramię w ramię, każdego dnia umacniając nasze więzi. Setouchi i ja byliśmy gotowi stawić czoła wszystkiemu, co przyniesie przyszłość, z sercami przepełnionymi miłością i nadzieją.
Podobała Ci się ta historia? Mam nadzieję, że cieszyłeś się każdą sekundą. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, wiesz, co robić. Polub i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić żadnych przyszłych materiałów. Powiedz mi w komentarzach, co myślisz. Chciałbym wiedzieć, co myślisz. Do następnego razu. Będę na ciebie czekać.